Nadia i tajemniczy przyjaciel. Był piękny, słoneczny dzień na podwórku przed przedszkolem. Dzieci bawiły się wesoło, a wśród nich była mała Nadia. Nadia była pełna energii i zawsze miała mnóstwo pomysłów na zabawy. Jednak tego dnia coś przykuło jej uwagę. Zobaczyła swojego kolegę, Adasia, który przyjechał do przedszkola na rowerze z przyczepką. Przyczepka była kolorowa i miała miejsce na zabawki, a Adaś wyglądał na bardzo szczęśliwego. Nadia nie mogła przestać myśleć o tej przyczepce. Mamo, mamo, chcę taką przyczepkę jak Adaś, powtarzała cały dzień. Mama tłumaczyła, że nie mogą sobie na to pozwolić i że Nadia jest już za duża na przyczepkę. Ale Nadia nie mogła się z tym pogodzić. Spotkanie z tajemniczym przyjacielem. Tego wieczoru, kiedy Nadia leżała w łóżku, wciąż myślała o przyczepce. Nagle usłyszała cichy szelest za oknem. Otworzyła oczy i zobaczyła małego, kolorowego motylka, który fruwał wokół jej pokoju. Motylek był niezwykły. Jego skrzydła mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. Kim jesteś? Zapytała Nadia zaskoczona. Jestem tajemniczym przyjacielem, odpowiedział motylek. Przyszedłem, żeby pomóc ci zrozumieć, co naprawdę jest ważne. Magiczna podróż. Motylek machnął skrzydłami i nagle Nadia znalazła się w magicznym ogrodzie, pełnym kwiatów i kolorowych ptaków. W ogrodzie spotkała wiele dzieci, które bawiły się różnymi zabawkami. Były tam rowery, hulajnogi, piłki i wiele innych rzeczy. Zobacz, Nadia, powiedział motylek. Każde z tych dzieci ma coś innego, ale wszystkie są szczęśliwe. Czy myślisz, że przyczepka naprawdę jest najważniejsza? Nadia zaczęła się zastanawiać. Zauważyła, że dzieci bawiły się razem, śmiały się i były szczęśliwe, niezależnie od tego, jakie miały zabawki. Powrót do rzeczywistości. Nagle Nadia poczuła, jakby coś ją delikatnie potrząsnęło. Otworzyła oczy i zobaczyła, że jest z powrotem w swoim łóżku. To był tylko sen? Pomyślała. Ale wtedy zauważyła motylka siedzącego na parapecie. Zapamiętaj, Nadia, powiedział motylek. Najważniejsze jest to, jak się bawisz i z kim się bawisz, a nie jakie masz zabawki. Nowe spojrzenie. Następnego dnia Nadia poszła do przedszkola z nowym podejściem. Zamiast myśleć o przyczepce, skoncentrowała się na zabawie z przyjaciółmi. Razem z Adasiem i innymi dziećmi wymyślali różne gry i śmiali się do rozpuku. Wieczorem, kiedy mama zapytała, jak minął jej dzień, Nadia uśmiechnęła się szeroko.
Było świetnie, mamo. Bawiłam się z Adasiem i innymi dziećmi. Przyczepka wcale nie jest taka ważna. Mama przytuliła Nadię i powiedziała: Cieszę się, że to zrozumiałaś, kochanie. Najważniejsze jest, żebyś była szczęśliwa i miała dobrych przyjaciół. Na zakończenie dnia, kiedy Nadia kładła się spać, pomyślała o swoim tajemniczym przyjacielu. Dziękuję, że mi pomogłeś, szepnęła, patrząc na okno. I choć motylek już się nie pojawił, Nadia wiedziała, że zawsze będzie pamiętać jego słowa. Historia Nadii i tajemniczego przyjaciela pokazuje, że prawdziwe szczęście nie zależy od posiadanych przedmiotów, ale od tego, jak spędzamy czas i z kim. Nadia nauczyła się cieszyć z małych rzeczy i doceniać to, co naprawdę ważne. Przyjaźń i wspólne zabawy. Ty też możesz znaleźć radość w codziennych chwilach i w ludziach, którzy cię otaczają.